Mam za 8 minut busa. Chodź zamkniesz.
A gdzie są klucze?
W drzwiach. Twoje, bo to twoje teraz.
Zostawiam naprawdę i myślałam, że to dla żartów to będziemy robić.
Ej, nie mam słuchawek. <laughs> Nie mam słuchawek. Zostawiłem je w pokoju. Moim, twoim, naszym. Dobra. Nara. A ja dzisiaj impreza.
Idź już, proszę.
Masz klucze? Masz sobie Bye.
Zesram się.
Miłego. Cała chata dla mnie.
Strasznie się boję mówić i cokolwiek robić. Powinnam teraz zrobić obiad, bo Luka mówił, że o godzinie 13 nikogo nie ma w kuchni. Wiecie, co będę dzisiaj robiła na obiad? On mi mówi, zrób obiad, ugotuj. Ja mówię, to jest niepoważne. Wyobraźcie sobie ludzi, którzy tu mieszkają, oni wyjdą i zobaczą obcą typiarę, która gotuje sobie obiad. <laughs> What the fuck? I mój obiad na dzisiaj to jest po prostu gotowa pizza.
Dostałem polecenie, że mam wyjeść wszystko, co jest w lodówce, bo ich długo nie będzie, więc żeby się nie zmarnowało, więc tak zrobię. Widziałem, że jest spód do pizzy, jest salami, kilka takich rzeczy, można zrobić sos czosnkowy, ale polecę tylko po jakieś pomidory w puszce, żeby wrzucić na spód. I w sumie tyle. Więc będzie obiad i będzie zadanie z listy.
Najgorzej jak będzie, jak ktoś tu przyjdzie i zobaczy jakąś typiarę, która sobie grzeje piekarnik w nie swoim mieszkaniu i jeszcze ma statyw i to nagrywa.
Tu remonty, tam remonty, wszędzie całe życie remonty. Robię sobie rewatch odcinków i robimy pizzkę. Bo wiecie co? Najlepsze jedzenie to jest jedzenie za darmo. Zapłaciłem tylko 3 zł za puszkę pomidorów. I takie jedzenie jest najlepsze.
Uciekam. Ogólnie przygotowałam sobie także prowiant. Mam tu picie na cały dzień. Jedno. Mam tu moje śniadanie. Na przykład. Już gotowe. Moim patentem jest to, żeby po prostu nasłuchiwać, czy nikt nie idzie. Jeżeli będę słyszała, czy właśnie widziała, że się świeci światło, to znaczy, że ktoś jest i coś robi. I ja wtedy udaję, że mnie nie ma. Ogólnie jakby ci ludzie wiedzą, że tu będzie jakaś obca dziewczyna i tak dalej. I wiecie, widzicie, jak jakaś dziewczyna przychodzi do was z trzema torbami, bo jutro jadę do domu, z trzema torbami, robi sobie pranie, robi sobie obiad i w ogóle zachowuje się, jak gdyby nigdy nic. No what the fuck?
Ej, dobrze wyszło, co? Wygląda git. Oczywiście rewatch, jak zwykle, milion razy, ale jest git.
Misja udana. Ogólnie ja nie jem tak wcześnie obiadu, bo jest dopiero 13. A jak Luka mi powiedział, że o 13 zazwyczaj nie ma nikogo w kuchni, mówię pierwsze co, muszę zrobić obiad o 13, bo muszę odhaczyć jedno zadanie, więc jedno zadanie mam odhaczone.
Fucking figure ain't a motherfucking pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me.
Kolejne zadanie to jest posprzątać mieszkanie, czyli pokój. Ale najlepsze jest to, że ja nie wiem, czego tu sprzątać. No jedyne co to mogę mu kurze wytrzeć i tak dalej. I zrobić porządek na tym syfie, który ja tu zrobiłam.
Fucking figure ain't a motherfucking pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Figure ain't a motherfucking pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the trauma here, bad niggas here, what you got to make me rich? Never get the
Byłam na zakupach, ale oczywiście, że tego nie nagrałam. Pokażę Wam, co kupiłam Luce do mieszkania. Pokażę Wam, pokażę Wam. Więc pierwsza rzecz. Sitko do makaronu. Było tylko takie. Ale on ostatnio narzekał, że nie ma sitka. I odcedzał sitkiem do herbaty. The fuck. Kupiłam kamień. To jest oko tygrysie i ono ma wzbudzić ponoć kreatywność. Także jemu się przyda, ale w ogóle patrzcie, jakie ładne. I ostatnia rzecz, stwierdziłam, że... Nie wiem, co stwierdziłam, nie wiem, co mnie naszło, ale chciałam, żeby to było jakoś po prostu kreatywnie, jakoś zabawnie. Ogólnie, jak wiemy lub nie, Luka jest rakiem, w sensie znakiem zodiaku. No ale rak jest ogólnie podobny do kraba, no nie? Więc kupiłam mu taki balon kraba, 94 cm, ale po zakupie go zastanawiałam się, jak go nadmucham i dalej się zastanawiam, bo ja nie wiem, czy tu trzeba pompkę, czy nie, ale zrobimy to razem.
Wróciłem z tej serenady i ten.
I kupiłem, w sumie byłem najpierw w Tigerze, co mogliście widzieć, i myślałem, żeby kupić ten kubek z napisem mam <laughs> i trochę przywalić śmiesznym żartem, że Miras jest takim milfem, ale <laughs> nie. Byłem później w tym Pepco, właśnie po tym Tigerze, i zobaczyłem tam kolejny kubek. Jakaś tam edycja z MasterChefa, że jakieś oryginalne koszty, kubki z MasterChefa, jeszcze tam blendery, jakieś inne fartuchy i w ogóle. Także jakaś kolaboracja Pepco z MasterChefem, wow. No ale stwierdziłem, że, bo chciałem nawiązać do tego, jak pierwszy raz gotowaliśmy razem i zrobiliśmy zupę cebulową. Była obrzydliwa. No, dosłownie nie dało się jej zjeść, była obrzydliwa. To była tylko strata kasy na składniki. Tak sobie przechodzę i tam jakieś tam super okazje, czy tam super ceny, coś takiego. I sobie stoi coś takiego, nie? No i patrzę, że to jest... Pachnie, czytam, świeczka, no i pachnie ładnie. W ogóle przy kasie pani kasuje, <laughs> a tam się pokazuje na tym takim monitorku świeczka do WC. <laughs> I szczerze, faktycznie pachnie, jakby miała być świeczką do kibla trochę. No ale pachnie mi różą. No ale jest okej, no najwyżej odpali w kiblu i będzie palić w kiblu tą świeczkę, a później będzie miała takie coś. No co, no spoko, ceramiczne. Widział ktoś taką świeczkę? Mega tania świeczka w ogóle. 15 zł kosztowało.
Będę pompować tego raka kraba. Coś tam teraz. Ej, zarąbiste. Ale zarąbiste. Ej, ja nie wiedziałam, że ten bęben się otwiera. Musiałam zapytać moich przyjaciół, bo ja nie wiedziałam, skąd ja mam wiedzieć takie rzeczy. Dobra, wrzucam. Ej, ja nie wiem, gdzie się daje proszek i płyn. Ja nie mam takiej braki. Tu. Nie wiem, muszę zapytać.
Zostało mi tylko jedno zadanie do zrobienia, czyli pożyczenie jajka od sąsiada. Najgorsze jest to, że ja sam to wymyśliłem. Sobie. I teraz ja słyszę, że cały czas jest ktoś na tym korytarzu, cały czas ktoś chodzi. I wyobraźcie sobie mnie, który schodzi gdzieś do sąsiada pożyczyć jajko.
Na tym musi rozdupić kamerę, w sensie, no, żeby coś nagrało, nie? Wyobraźcie sobie to po prostu, że ktoś, nie wiem, przejdzie, ja pożyczam jajko, jeszcze tu się nagrywa, jak debil po prostu. Dzień dobry, ja mam taką prośbę. Czy mógłbym kupić jedno jajko? Dziękuję bardzo. A to bez otoczenia. <laughs> Ja. No. Mówię, mogę pani kupić to jajeczko za 2 złote. A on mówi, ja panu dam to jajko. I mi dała. Cały challenge zrobiony. Co się okazało? Nie zgadniecie. Ja już sobie leżę, chillerka, przed chwilą wam powiedziałem, że zrobiłem wszystko i że wygrałem cały challenge, bla bla. Znaczy, no nie, że wygrałem, bo to nie jest na ten, ale że udało mi się zrobić wszystkie zadania. Oglądam sobie Gen Z, bo dodali nowy odcinek z tej serii wycieczkowej. No wiecie, o co chodzi. Ten, kto ogląda, ten wie. <laughs> No i piszę do Mirasa. Siema Miras, zrobiłem wszystkie zadania. I on do mnie pisze, a pranie zrobiłeś? Ja mówię, no nie zrobiłem. Więc zgadnijcie co.
How the fucking figure ain't a motherfucking pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green.
Ej, to jest w ogóle odcinek Zamieniamy się mieszkaniem. A ja się poczułam tak, jakbym się zamieniła z Luką życiem. Serio. Nawet przyszłam nad Wisłę na healing, spacer. <laughs> No. Fajne masz życie, Luka. Może jeszcze się na Politechnikę przejdę? Rozwiążę jakieś zadania matematyczne? Wow, niesamowite.
Ej, a nagrałaś to na Wawelu? Mówiłaś, że zamiana życiami w ogóle?
Jeszcze raz?
Nagrałaś coś na Wawelu?
Tak, na Wawelu nagrałam. I właśnie nie wiedziałam, czy to wejdzie, ale nagrałam. Powiedziałam, że nie tylko zamiana mieszkaniem, ale także zamiana życiem, bo robię healing spacer. Luka, fajna masz życie, coś tam gadałam.
Widzicie to? To jest ta lampka, burdel lampka Julki. Nieźle, co? O. O, to jest spoko, zielono-czerwone. Patrzcie w ogóle na ten, na sufit, jak to wygląda. Ostro, co? Oficjalnie mam wykonane wszystkie challenge. Skoro Jula pokazała wam mój spocik, to ja idę pokazać wam mój spocik. <laughs> Skoro Jula pokazała wam mój spocik, to ja idę pokazać wam jej spocik. Taki spacerowy, więc idziemy. Zawijamy kiece i lecimy. Jestem generalnie nad spocikiem Mirasa i no tu jest bardzo dużo ludzi i wszystkie, bo to jest generalnie park, gdzie wszyscy ludzie z wokoło, o właśnie, chodzą na spacery z psami. A ławeczki są mokre, bo dzisiaj cały dzień padał deszcz w Krakowie. Ale pokażę wam, jak mniej więcej to wygląda. Jest tutaj taki stawik. No i jest park. I ludzie sobie chodzą. I tak to wygląda mniej więcej. O, właśnie ktoś się... Bardzo przyjemnie się spało. Zresztą w ogóle fajnie jest mieć całe mieszkanie dla siebie. <laughs> Muszę zaraz zrobić ten śniadanie. Zjeść śniadanie, ogarnąć się, dopakować już ostatnie rzeczy typu ładowarki, bo jest 9:51 i muszę o 10:30 stąd wyjść. 10:40 jakoś, bo jadę na Galerię Krakowską z Julą i jedziemy do domu. I mamy 6 godzin w pociągu.
Wstałam. <clears throat> Ej, Luka, masz tak wygodne spanie. Jest godzina 9, nie wiem ile. Ale ja bym poszła spać jeszcze. Tak mi się fajnie spało. Budziłam się tylko parę razy w nocy. Ale to jest normalne, jak się śpi w nowym miejscu. Ale fajnie mi się spało.
Jak to mówią, wszystko co dobre, szybko się kończy. 24 godziny pykło. Ej, ale fajnie było. Fajnie jest mieć mieszkanie dla siebie. Mega git.
Szybkie podsumowanie, będę krzyczeć, bo nie wiem, czy mnie słychać, ale no dobra. Było fajnie, myślałam, że będzie gorzej. Nikogo nie spotkałam, więc to jest jakby plus. No i co? Fajnie mi się spało, bo się wyspałam. I był fun. No mówię, no myślałam, że będzie gorzej. Także fajny challenge, challenge complete. Zrobiłam też wszystkie zadania, a myślałam, że będzie problem, na przykład z praniem czy z jedzeniem, ale było spoko. No, nie taka zła ta klitka, jak ją opisywano. <laughs> Nagrywamy reakcję na nasze prezenty.
To WC. Wypalisz tą świeczkę i będziesz miała takie ceramiczne, zajebiste, fajne ten.
No.
Na coś, na cukier.
I dam tam kwiatki, to będzie moja doniczka.
Albo. I co, git, nie?
Fajne, co? Dobra.
No też tak robiłam.
Wiedzieliście, że sitko jest takie drogie? Czy to jest normalne?
Ile dałeś za to sitko?
16 zł. Kolejna rzecz. To wiedziałeś, słyszałam.
Kamień. To jest oko tygrysie i ono ma...
Wiedziałem.
Luka jest rakiem, w sensie z takim zodiakiem. Taki balon gleba, 94
94 cm.
Ale po zakupie go
Dobra. My chcemy powiedzieć, że odcinek był fajny, nam się fajnie mieszkało.
Mi się podobało. No.
I mimo wszystko też, to już wcześniej mówiłam. Mamy nadzieję, że wam też się zajebiście ogląda. <laughs> Nie, nie w ogóle. My nie potrafimy zakończyć tych rzeczy.
Nie, zakończenie to jest, w ogóle to jest bez sensu moim zdaniem.
Tak, to nie ma sensu.
Powinniśmy zrobić tak.